Witamy w kolejnych wiadomościach szkolnych. Prowadzę je Liwia Łuczak z klasy piątej D.
I Wiktoria Maczyszyn z klasy czwartej E.
Zapraszamy.
pierwszego listopada, w Dzień Wszystkich Świętych, uczciliśmy pamięć tych, którzy odeszli. Delegacja uczniów i nauczycieli naszej szkoły złożyła kwiaty oraz zapaliła znicze na grobie nieznanego żołnierza, oddając hołd wszystkim, którzy walczyli za wolność naszej ojczyzny. Odwiedziliśmy także groby byłych nauczycieli i pracowników szkoły, by w ciszy i zadumie wyrazić wdzięczność za ich trud i poświęcenie. Był to ważny moment, który przypomniał nam o szacunku dla przeszłości i pamięci o tych, którzy tworzyli historię naszej szkoły i kraju.
piątego listopada nasi młodsi koledzy i koleżanki z klas jeden trzy z wielkim entuzjazmem obchodzili Międzynarodowy Dzień Postaci z Bajek. Korytarze szkoły wypełniły się kolorowymi strojami, ponieważ, ponieważ zarówno dzieci, jak i nauczyciele przebrali się za ulubione postaci z bajek. Było to prawdziwe święto wyobraźni i kreatywności. Największą niespodzianką tego dnia było jednak przedstawienie pod tytułem Zamieszanie w Krainie Bajek, które zostało przygotowane specjalnie dla, specjalnie dla nas przez nauczycieli i pracowników szkoły. Spektakl był pełen humoru, niespodziewanych zwrotów akcji i wspaniałej zabawy. Nasi młodsi koledzy i koleżanki na długo zapamiętają ten wyjątkowy dzień.
ósmego listopada obchodziliśmy Narodowe Święto Niepodległości, które było okazją do wspólnego świętowania i refleksji nad historią naszej ojczyzny. Tego dnia cała społeczność szkolna wzięła udział w ogólnopolskiej akcji Szkoła do hymnu, wspólnie odśpiewując Mazurka Dąbrowskiego. Dodatkowo mieliśmy okazję obejrzeć przepiękne apele przygotowane przez uczniów klasy drugich oraz uczniów klas szóstych i ósmych, które w niezwykle poruszający sposób przypomniały nam o drodze polskich, Polski do odzyskania wolności. Występy te były pełne emocji, patriotycznych pieśni i pięknych recytacji, które na długo pozostaną w naszej pamięci.
jedenastego listopada odbyła się uroczysta msza święta za umiłowaną ojczyznę, którą celebrował ksiądz proboszcz Krzysztof Musiał. Naszą szkołę reprezentowała pani wicedyrektor Anita Rutkowska wraz z pocztem sztandarowym.
Odbył się także wyjątkowy koncert gitarowy, który na długo pozostanie w pamięci mieszkańców. Nasi starsi koledzy i koleżanki pod, kierun- pod kierunkiem pana Zeona Cioska zaprezentowali wzruszający repertuar pieśni patriotycznych, oddając, oddając hołd polskim bohaterom.
Nasza szkoła włączyła się także w gminne obchody Narodowego Dnia Niepodległości. W koncercie zorganizowanym przez Bibliotekę Publiczną i Centrum Kultury wzięli udział laureaci szkolnego konkursu wierszy o tematyce patriotycznej oraz zespół wokalny pod opieką pana Roberta Winieckiego.
Nasi starsi koledzy i koleżanki, nie opuszczając szkolnych murów, wyruszyli w niezwykłą podróż, wszystko za sprawą spotkania z panem Robert, Robertem Gądkiem, zwanym podróżnikiem i miłośnikiem Afryki. Spotkanie zorganizowane przez Bibliotekę Publiczną i Centrum Kultury w Kaźmierzu było jak otwarcie magicznych drzwi do innego świata.
Na przełomie września i października nasza szkoła wzięła po raz kolejny udział w ogólnopolskiej akcji czytelniczej Czytamy z sercem. W drugim ogłoszonym konkursie, który polegał na wykonaniu fotografii Czytamy z sercem, Aleksandra Walas uzyskała trzecie miejsce w swojej kategorii wieko- wiekowej. Wielkie gratulacje!
czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nasi koledzy i koleżanki z szóstej D przenieśli się w świat magii i technologii podczas niezwykłych zajęć z robotami Foton z panią Joanną Pawłowską. Te wyjątkowe lekcje połączyły literaturę z nowoczesnym programowaniem.
Klasa szósta C pod czujnym okiem pani Renaty Stefaniak i pani Joanny Pawłowskiej intensywnie pracowali nad nowym kalendarzem motywacyjnym na nadchodzący rok. Motyw przewodni te, tegorocznej edycji to kwiaty pełne kolorów i pozytywnej energii, idealnie wprowadzające w dobry nastrój każdego miesiąca. Kalendarz ten można było zakupić w czasie świątecznego kiermaszu w dniu pierwszego grudnia i w ten sposób wesprzeć realizację kolejnych pomysłów uczniowskich.
Klasa druga C wykonała własnoręcznie gniotki, których mogą użyć w sytuacji stresowych. Życzymy im super zabawy.
trzynastego listopada chętni uczniowie klas ósmych wzięli udział w etapie szkolnym Ogólnopolskiej Olimpiady Zdrowia P C K. Test najlepiej napisała Emilia Maćkowiak z klasy ósmej C, której zabrakło dwóch punktów, aby dostać się do etapu re- rejonowego.
Pani Anna Tomczak, mama Malwiny i Marty z drugiej D, przeprowadziła zajęcia dotyczące zdrowego cukru. Drugoklasiści wykonali swoje lizaki, obserwowali izomat i cukier pod mikroskopem.
piętnastego listopada odbył się koncert gitarowy pod tytułem Dźwięki Wolności. Wystąpili uczniowie i absolwenci szkoły, którzy pod kierunkiem pana Zenona Cioska zaprezentowali wzruszający repertuar pieśni patriotycznych.
W połowie listopada dwudziestu uczniów klas ósmych rozpoczęło swoją przygodę z warsztatami językowymi Euro, Euroweek. W tym roku wraz z nowymi kolegami i koleżankami z całego świata odwiedzili Długopole Dolne. W czasie kilkudniowego wyjazdu odbywały się warsztaty językowe i doskonalono umiejętności prezentacji swojej pracy przed większą publicznością. Były także wspólne tańce, gry i zabawy. Według uczestników było rewelacyjnie.
Podczas lekcji biologii dotyczącej podsumowania działu Układ pokarmowy nasi koledzy z klas siódmej D wykonali zdrowe sałatki warzywne i owocowe. Zwracali przy tym uwagę na witaminy, jakie występują w wykorzystywanych składnikach.
W ramach innowacji pedagogicznej radośni pierwszoklasiści słuchają bajek. Pierwszaki wysłuchali bajki autorstwa Anity Głowińskiej Kicia Kocia w bibliotece. Następnie uczniowie wykonali pracę plastyczną, zakładki do książki z wykorzystaniem foremek do ciastek, naklejek, farby oraz patyczków higienicznych.
Ruszyły warsztaty TeamCode. Razem ogarniamy. Dla trzecioklasistów prowadzone przez panią, panię Arletę Nowicką i Joannę Pawłowską. Na warsztatach rozwijane są umiejętności techniczne, kodowanie oraz umiejętności pracy w grupie.
Klasy szósta A, szósta C, siódma C i ósma A mieli okazję być w Teatrze Piasku na spektaklu Mały Książę. Wszystkim bardzo się podobało. Natomiast klasa trzecia A i trzecia C mia- miała okazję odwiedzić jedno z najznaczniejszych miejsc w Poznaniu – Muzeum Rogera Świętomarcińskiego.
Odbył się pierwszy podwieczorek matematyczny. Przygotowania do egzaminu ósmoklasisty ruszyły pełną parą. Trzymamy kciuki.
Nasi koledzy i koleżanki z klas siódmych i ósmych uczestniczyli w trzygodzinnych warsztatach naukowych w Laboratorium Wyobraźni, pierwszym w Poznaniu Centrum Nauki będącym częścią Poznańskiego Parku Naukowo-Technologicznego.
dwudziestego drugiego listopada odbył się czwarty szkolny konkurs wiedzy o Harrym Potterze, który przyniósł naszych uczniów do świata magii i przygód. Tym razem na warsztat wzięliśmy czwartą część serii Harry Potter i Czara Ognia. W konkursie wzięło udział aż dwudziestu sześciu uczestników z klas trzy osiem. A oto najlepsi z najlepszych. Pierwsze miejsce Kamila Piaskowska, klasa czwarta A i Marlena Piaskowska, klasa szósta D. Drugie miejsce Zosia Dałkowska, klasa szósta A i Daria Popielska, klasa ósma D. Trzecie miejsce Szymon Kałek, klasa siódma E i Adam Degler, klasa piąta A. Wyróżnienie Hanna Leonkiewicz, klasa trzecia B.
Klasa ósma A uczestniczyła w warsztatach doradztwa zawodowego przeprowadzonych przez panie z Powiatowego Urzędu Pracy w Szamotułach. Nasze koleżanki i koledzy z zainteresowaniem słuchali, jaki zawód wybrać w szkole branżowej, jaki kierunek po liceum, jakie są zawody przyszłości i jakie gwarantują sukces ekonomiczny.
Z Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Poznaniu otrzymaliśmy sto egzemplarzy Kodeksu Rowerzysty, które ze szkolnej biblioteki będą mogli wypożyczać uczniowie, a zwłaszcza czwartoklasiści przygotowujący się do majowego egzaminu na kartę rowerową.
Przygotowaliśmy plakaty o wybranym świętym. Nasze prace zostały wystawione w kościele parafialnym.
Biblioteka Szkolna przypomniała o całorocznej zabawie z niekalendarzem książkowym. Co miesiąc nowe kreatywne zadania. Pamiętajcie, nie musicie zaczynać od początku. Zawsze możecie wrócić do poprzednich wyzwań. Mamy już pierwszych czytelników, którzy ukończyli zadania z października i listopada. Dołączcie do zabawy i pokażcie, co potraficie. Szczegóły u pań bibliotekarek.
W listopadzie obchodziliśmy Dzień Pluszowego Misia. W szkole zagościły różnorodne misie, miśki i misiaczki, gdyż powszechnie wiadomo, dzieci lubią misie, misie lubią dzieci. Uczniowie, uczniów klas jeden trzy odwiedził miś Osito Tito, który był witany w każdej klasie z ogromnym entuzjazmem. Uczniowie wzięli również udział w piżamowej akcji zaplanowanej przez samorząd uczniowski.
Nasi najmłodsi koledzy z klas pierwszych uczestniczyli w koncercie Filharmonii Pomysłów.
U naszych najmłodszych koleżanek i kolegów z klas jeden trzy rozpoczęła się ogólnopolska akcja czytelnicza Świąteczne Czytanie. Codziennie aż do dwudziestego grudnia będą słuchać jednej książki, która wprowadza ich w świąteczny nastrój. Książki opowiadają o świętach, ale także o ważnych i trudnych sprawach, które zdarzają się w życiu. Akcja, którą prowadzi pani Halina Fiksa, ma na celu zachęcenie do głośnego czytania, a także budowania przyjaźni, empatii i pomaganie w rozwoju naszych emocji. To świetna okazja, by wspólnie spędzać czas i tworzyć miłe, miłą atmosferę w szkole.
W ostatnim tygodniu listopada odbywały się świąteczne warsztaty w klasach młodszych, a klasy ósme zmierzyły się z próbnym egzaminem. Trzymamy za nich kciuki.
Na koniec listopada w naszej szkole nie zabrakło wesołej zabawy z okazji Andrzejek. Bawiliśmy się na całego, poznając tradycje, tradycyjne wróżby i andrzejkowe zwyczaje. Było lanie wosku, magiczne koło przyszłości, a nawet przepowiednie ukryte w balonikach. Każdy mógł dowiedzieć się, co czeka go w przyszłości, oczywiście z przymrużeniem oka. To był dzień pełen śmiechu i do, śmiechu, dobrej zabawy i czarującej atmosfery.
Pierwszego grudnia w naszej szkole zrobiło się wyjątkowo świątecznie. Odbył się kiermasz bożonarodzeniowy zorganizowany przez Radę Rodziców, który przy, przyciągnął tłumy. Pachniało piernikami, migotały świąteczne ozdoby, a wszyscy mogli znaleźć coś wyjątkowego na święta. Tego dnia odbył się również wspaniały koncert świąteczny, podczas którego zaprezentowali się nasi utalentowani koledzy i koleżanki, nauczyciele, a także gościnnie wystąpił chór mieszany Moniuszko. Był magi- Było magicznie i klimatycznie, a wspólne kolędowanie wprowadziło nas wszystkich w świąteczny nastrój.
To ostatnie jeszcze tylko raz. O.
Już? Było magicznie i klimatycznie, a wspólne kolędowanie wprowadziło nas wszystkich w świąteczny nastrój.
Z tego miejsca chcieliśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne. Życzymy Wam dużo zdrowia, radości i wspaniałych marzeń, aby nadchodzący rok był pełen pozytywnej energii i uśmiechu.
Dziękujemy za uwagę. Wiadomości poprowadziły
Liwia Łuczak z klasy piątej D.
i Wiktoria Maczyszyn z klasy czwartej E.